Dzień dobry wszystkim. Chciałem podziękować moim miłym słuchaczom i słuchaczkom, że się nie zrazili tymi moimi opowieściami, morskimi też. Zaszokował mnie ten TikTok. Bawię się tu doskonale, ale zaszokowało mnie to, że tylu ludzi polubiło to, co mówię. Tam jest ponad 100 tysięcy serduszek. Niedługo tu jestem na tym TikToku. Bawię się tutaj doskonale. I nie mogę się nadziwić, że tylu ludzi myśli podobnie jak ja. Rzadko spotykam ludzi, nawet w kościele, którzy podobnie myślą. No, zwykle <laughs> każdy człowiek jest inny i mamy inne pomysły na życie, każdy ma swoje. Dla mnie, jak już mówiłem, centrum to Komunia Święta. Absolutne centrum mojego życia i każdego dnia. Staram się przyjmować Komunię Świętą codziennie. I staram się przyjąć odpust zupełny codziennie. Ja odprawiam drogę krzyżową. Jestem Bogu niesłychanie wdzięczny za ogrom otrzymanego błogosławieństwa. Bóg każdego dnia wyciąga mnie z różnych dziur. Tam u góry piszę Pirat, Kapitan, Katolik w moim tytule. A nie jest to przez przypadek. Mam honorowy tytuł pirata na wszystkich oceanach. Robiłem takie rzeczy, które robić nie wolno. Nie robiłem nikomu krzywdy, ale pływałem na skróty. Zamierzam wejść do raju też na skróty. Chciałem ominąć czyściec. Moim głównym celem życia jest tak żyć, żeby wejść prosto do raju, żeby nie marnować czasu w czyśćcu. Ja wiem, że raj jest prezentem od Boga. Nie da się na niego zasłużyć, ale można się predysponować. Mnie niesłychanie zależy. Ja jestem już w takim wieku, że z mojej półki biorą i <laughs> wielu moich kolegów już jest po tamtej stronie. Ja sobie z tego doskonale zdaję sprawę i jako że przeżyłem mojego tatę już o 4 lata ponad, to ja wiem, że ja dwoma nogami jestem po drugiej stronie. Jak już mówiłem, mam wspaniałe życie. Otacza mnie miłość bliskich. Jest rewelacyjnie tutaj. Ale ja sobie zdaję sprawę, że po drugiej stronie to się dopiero zaczyna prawdziwe życie.
Pływałem z Panem Jezusem ponad 20 lat. Zależało mi, żeby przyjmować Komunię Świętą codziennie, a na morzu jest to niemożliwe, więc poprosiłem arcybiskupa Gocłowskiego o takie dokumenty, które mi to umożliwią. Dostałem. Poprosiłem w dwóch językach, przynajmniej angielski i hiszpański. Tak było. Działa. Działają. Te dokumenty zostały wydane w roku 1993. Ja teraz, niedawno byłem na Karaibach i Komunia Święta skończyła mi się na Trinidadzie. Poszedłem do kościoła, pokazałem papiery, dokumenty. No, takie ładne dokumenty są na takim biskupim papierze z takimi wielkimi czerwonymi biskupimi pieczęciami. Ksiądz dostał takich <laughs> kwadratowych oczu. Nigdy czegoś takiego nie widział. Zadzwonił do swojego biskupa, <laughs> czy może dać. No i ostatecznie dał. No i pływałem z Panem Jezusem po raz kolejny w moim życiu. To niesamowite przeżycia, kiedy się śpi z Panem Jezusem metr. Na statku kabiny są małe, więc Pan Jezus zawsze był blisko. To jest takie niesamowite. Pan Jezus jest super blisko, cały czas nas, a tam był w sposób materialny. Panie Boże, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję za ogrom otrzymanych łask i Twojego błogosławieństwa. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Dobry Boże, pobłogosław nas wszystkich. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkim serdecznie dziękuję za podtrzymanie na tej drodze do raju.